Wprowadzają ostry lockdown na Wielkanoc. To za mało? Niemcy, spór o lockdown w czasie Wielkanocy. W Niemczech rozgorzał spór o planowany przez władze całkowity lockdown podczas świąt wielkanocnych. Przyniesie bardzo pozytywne efekty, uważa epidemiolog Berlińskiego Instytutu imienia Roberta Kocharki, Dirk Brockmann. Lockdown wielkanocny to za mało, powinien trwać dłużej, to z kolei opinia Instytutu Makroekonomii oraz Badań Ekonomicznych I M K, Fundacji Hansa Böcklera. Decyzją rządu federalnego R F N i władz landów od Wielkiego Czwartku do poniedziałku wielkanocnego w kraju będzie obowiązywał ścisły lockdown. Aby zwalczyć trzecią falę pandemii koronawirusa, życie publiczne, gospodarcze i prywatne w Niemczech ma zostać zamknięte w okresie świąt wielkanocnych. Jedynie w Wielką Sobotę otwarty będzie handel detaliczny. W miarę możliwości nie należy odprawiać nabożeństw wielkanocnych z bezpośrednim udziałem wiernych, a spotkania religijne powinny odbywać się jedynie wirtualnie. Rządy federalne i krajów związkowych chcą zwrócić się do wspólnot religijnych z odpowiednim wnioskiem. Wykładniczy wzrost na pewno środki bezpieczeństwa wprowadzone na Wielkanoc będą miały pozytywny efekt, ale jak silny, bardzo trudno oszacować, powiedział epidemiolog Berlińskiego Instytutu imienia Roberta Kocharki, Dirk Brockmann. Zauważył, że w Niemczech obserwowany jest obecnie wykładniczy wzrost liczby zakażeń koronawirusem. Co dwa tygodnie, może nawet nieco szybciej, liczba zakażeń się podwaja, powiedział. Wszystko, co redukuje kontakt społeczny, przynosi jakieś efekty. Istotne jest, aby w firmach wdrażano systematycznie skuteczne strategie testowania na obecność koronawirusa, dodał epidemiolog. Poważne konsekwencje dla gospodarki ścisły lockdown, który w Niemczech będzie obowiązywał w Wielkanoc, ma mieć, zdaniem Instytutu Makroekonomii oraz Badań Ekonomicznych I M K, Fundacji Hansa Böcklera, poważne konsekwencje dla gospodarki. Według instytucji ścisłe ograniczenia powinny trwać dłużej, aby znacznie zmniejszyć wysoką liczbę zakażeń koronawirusem, bo to ona spowalnia ekonomię. Berliner Zeitung przekazał, że według Sebastiana Dullena z I M K ludzie będą robili masowo zakupy tuż przed jak i po Wielkanocy. Jednak strategia rozluźniania, a następnie ponownego zamrażania gospodarki przynosi więcej szkody niż pożytku. Najlepszym rozwiązaniem dla gospodarki byłoby wprowadzenie dłuższych i nieco surowszych obostrzeń epidemicznych. Po nich rozluźnienie byłoby trwalsze, ponieważ oczekuje się, że kampania szczepień zacznie przynosić znaczące efekty w drugim kwartale, powiedział. Jak dodał, gospodarkę hamuje utrzymujący się od dłuższego czasu na wysokim poziomie odsetek zakażeń koronawirusem, a nie obostrzenia same w sobie.